Witam na kanale KarateArt.pl. Dzisiaj następny fragment kata Haito. Zaczniemy jednak od Enbujo Enbusen, czyli powrót do tego, co było przy Kumo. Tłumaczenie na zasadzie, co to jest, żeby sobie utrwalić, czyli Enbujo. Miejsce, w którym rozpoczynamy kata i kończymy kata, a dokładniej jest to miejsce, w którym wykonujemy kata. Enbusen są to schematyczne linie, na których wykonujemy kata, których powinniśmy się trzymać. One nam dają kierunki przy poszczególnych partnerach i tak dalej. Fragment, który zaprezentuję, postaram się opisać jednocześnie mówiąc to, opisując poszczególne pozycje i strefy, a spróbuję później się obrócić w drugą stronę, tak żeby to pokazać, bo część fragment jest po prostu tyłem. Zaczniemy od miejsca, w którym skończyliśmy poprzedni moment, czyli to jest kiwa Zenkutsudachi tyłem z Gyakuzuki Jodan, czyli to będzie o w ten sposób. Patrzymy się przez lewe ramię, w linii prostej stawiamy nogę do takiego prostego katedachi, obracamy się przez lewe ramię do lewego nekko ashidachi z przygotowaniem do morote soto uchikomi. Lewa noga w tył i prawe soto uchikomi robimy. Prawe soto uchikomi, morote soto uchikomi. W ten sposób. I to jest cały ten fragmencik. Dlaczego taki krótki? Bo on wynika z tego, że początek kata Haito jest dość specyficzny i tam praktycznie od początku aż do właśnie tego momentu i obrotu robimy bez przerwy non-stop. Nawet kia jest bardzo szybkie, dynamiczne. Czyli wracając, pokazując to w ten sposób. Czyli tu patrzymy się przez lewą, obracamy się. Ja schrzaniłem, ale robimy jeszcze raz, bo za blisko byłem. Czyli mamy gyakuzu. Patrzymy się przez lewą. Noga w przód, obracamy się do morote soto uchikomi. Lewa noga w tył, blok morote soto uchikomi. I to by było na tą chwilę wszystko. Dziękuję.